Witam. Dzisiaj pokażę Simsonka pana Piesia SR50. Został troszkę odnowiony, odmalowany. Błotniczek, felgi, osłony, rama, te podesty, zbiorniczek, zostało wszystko pomalowane. Tutaj ten bagażniczek. I troszeczkę wygląda ładniej. I tak to wyszło. O, troszeczkę słońce nam tu broi i nowe naklejki zostały, nowe klosze są pozakładane, ramka do tablicy jest nowa i plastiki, które trzeba było, też są założone nowe. O, nowe naklejeczki. Podnieś jeszcze bagażniczek, tu siedzonko. O, siedzonko, cały zbiorniczek jest wymalowany, odnowiony, nowe śrubki oczywiście i nowa paseczek na akumulatorek tutaj, żeby się trzymał i pudełeczko na żaróweczki. Dobrze, zamknij. I tak wyszedł. I zaraz będzie jazda próbna. No i zapalimy go jeszcze, pokażę jak chodzi. Pokaż jeszcze tu, że migacze świecą. Jest? Jest? Dobrze. Migacze z tyłu? Światło jest? Widać?
Tak średnio, ale no.
Stop?
Jest.
Ponowny stop?
Już jest.
I pokaż jeszcze zmianę świateł zrobić. Jeszcze. Jest, nie? Dobra, i to wszystko.